Hejka kochani. Próbowałam z wami nagrać ten odcinek, ale coś mi się zepsuło. Hejka kochani, próbowałam z wami zrobić odcinek z remontu domku. Poustawiamy wszystko i pokażę wam ogólnie, jak ten domek wygląda. No bo bardzo mi się to nie spodobało, że mi się zepsuło. O, a ten plecak, ten plecak w sumie będzie na, będzie w różowych rzeczach bardzo ważnych. Bo ona ogólnie kocha różowy. Różowy, y, Julia. Bartek psy, koty, a tutaj będzie pokój tej y, y, Nikoli, to ona będzie kochała sobie, ta, to ona kocha psy. Więc y, teraz zrobimy tutaj, dokończę. No i strasznie mi smutno było, bo strasznie się właśnie dla was starałam, żeby wam się podobało. No i się tak stało, no. No właśnie. Więc nie, nie fajnie wyszło. To tutaj. To tutaj. No weź się tu. Yy, to dam tu. O matko. Jej, nagrywa mi się, dobra. Yy, potem wam jeszcze na koniec pokażę, jak cały ten domek będzie wygl- wygląda, bo ja robiłam, starałam się bardzo. No i, no, no i widzicie, jak wyszło. Coś różowego. Co, dobra, to już to wsadzę. To będą jakieś rzeczy na podróże. Tu maseczki to wsadzę je tu. Strój to też na podróże. Szczotka no to tutaj. O, to taka sukienka na podróże. Teraz zaraz wyrzucimy. Strój też na podróż. To taki, o tutaj do plakatów plakaty. Yy, torebka tutaj. W sumie to torebka będzie tutaj na łóżeczku, na łóżku, bo ona śpi na górze. Dobra, teraz perfumy różowe. Ale one miała jakieś jeszcze. Tutaj perfumy włożę. O, to, to tutaj do tych perfum. Tutaj grzebek włożę. Jako do podróży, bo szczotka ona tu będzie miała. No weź się tu. No to włożę tu, bo mi się... Nie będę się teraz męczyć.
Z tym. Dobra, teraz to tu. Ale muszę to robić szybko, bo mi się pewnie znów zepsuje. Tu na łóżko i żeby spała. Dobra. Teraz to tutaj. No i to, co zostało, no to też wywalam, no bo tak dużo ona nie ma rzeczy. Aha, to będzie tu jakby coś przewozić. I to też. Okej. I to jeszcze wyrzucić. A w sumie jedno w tym będzie w windzie. No i hop, do kosza. No okej. Teraz tutaj będzie pokój tego Bartka. Chyba że tu. Nie, tu Bartka pokój. I on, nie wiem, jaką będzie mógł mieć tapetę. To zrobię mu taką. Albo nie, nie, nie. Tak, tak. Taka chyba była w jego starym pokoju. Yy, no więc damy tu, bo on będzie kochał kolor niebieski, a ona zielony, tak jak ja. Yy, no jakieś niebieskie łóżko. No nie ma żadnego niebieskiego. Turkusowe. No to nie. To, to mam pomysł. Tu u niego zrobimy tak. I tutaj biureczko tak będzie. Niebieskie, jak się uda. No nie udało się, no to niech będzie takie biureczko. Ym, w sumie to każdy, kto nie kocha różowego, dostaje taki fotel. Co dobra. A to się nie nagrywało, a ja tutaj zrobiłam jakiś, nie wiem, coś mi się dziwnego stało. E, dobra, teraz otwieramy tutaj szafki. Do tej włożę mu jakiś papier. A to to wyrzucę, to co się nie mieści. Yy, dobra. Kotki, on nie ma nic z kotków. A je kocha. Ja też uwielbiam kotki. No ale że ona ma psa, no to on musiał uwielbiać koty. Przepraszam, tu mi coś spadło. Dobra. Dobra, to ja do was wrócę, jak skończę tutaj robić. Zapomniałam się, no i zrobiłam tutaj ten pokój. I tutaj jeszcze jest... Zaczęłam.
No to wystarczy, że dam te dwa łóżeczka i tutaj nic innego nie potrzeba, tylko dywaniki. Bo jakby nauczyły się chodzić, zeszły, jakoś to, żeby się nie poślizgnęły. Bliźniaki. Tak, jeżeli oglądacie mnie, no to wiecie. W, w jednej historyjce już, że, że już się pojawiły w sumie bliźniaki. Dobra, tutaj teraz będzie czysto. Yy. I teraz tak, to łóżko ona będzie miała. I ona będzie miała łóżko. Żeby było tutaj wszystkiego więcej, więcej miejsca ogólnie, a nie wszystkiego. No i tutaj półeczka. Takie ten, ale ona kocha pieski, więc... Nie wiem, co by jej tu dać. Pieskowego nic tu nie widzę. Ale dobra. To trwa siedem minut, to już kończymy, więc... <laughs> No to, o matko, to jednak ona nie będzie miała dywanu. Tutaj dywaniki dwa wystarczą, więc... O, tutaj taki damy. Idziemy tu sobie do kuchni teraz. Stoliczek najpierw. Taki mini w serduszko takie. A tutaj będzie takie krzesełko plastikowe. No i wprowadzamy naszą y, tą. Chodź, i jeszcze damy jego. Bo, znaczy ją, bo to jest dziewczyna. Jak widzicie, zajmie jej to. No i jest dziewczyna. Teraz ją wywalamy. I teraz musimy teraz... Matka, czemu ja mówię ciągle teraz? I teraz wszystko tutaj sobie ustawię. Przepraszam, zatrzymało się. Ciągle muszę sprawdzać, czy działa mi czas na tym. No już się trochę bałagan robi. A ja, ja to dopiero ustawiam, ale w sumie ona ma tutaj pełno rzeczy, kupę normalnie. No, klocki. Czerwona kredka. Smoczek, bo ona z tym smoczkiem tylko śpi. To trzeba wrzucić tutaj. Tego miśka tutaj. Tego miśka damy tutaj. Chciałam być tak obstawiona przez pluszaki. Tutaj tablecik. Tylko nie, a, nie zasłonić smoczka. Takiego.
I telefon tutaj schowamy. Tutaj o ubranko, o czapeczka jej. No a to wsadzamy tu. Zabawka jej pieska. Piesek ma okulary w ogóle, których się nie da zdjąć. Teraz, no to kredki, bo niby sobie rysowała. Bo tu pełno rysunków. I teraz to. No teraz wam pokażę ten domek. Cały tutaj tak jest, to już widzieliście. Tu jest basen, to jest taki jakby plac zabaw. Idziemy na dół. Idziemy na dół. Na dół, hej, hej. No weź się. Jakby co, no to ja wam na, y, napiszę, dlaczego to nie jest cały domek pokazany w filmie. W komentarzach, jakie będą aktywne. Będzie można w nich pisać. A jak nie, no to po prostu będą wyjaśnienia w następnym odcinku. Albo nie będzie wyjaśnień w następnym odcinku. Po prostu pod następnym odcinkiem w... Nie, nie wstawię. Po prostu zrobię, żeby były aktywne. Jak nie będą, no to co tu się stało? To mi się w ogóle... Nie, zbugowała mi się gra. Ja wam teraz nie pokażę, ale oby mi się od... od...